Tak jak na poprzednim filmiku, tak jak w tej chwili jestem też na Hel Cezar, stacja południowa na Półwyspie Helskim, niedaleko właśnie Muzeum Obrony Wybrzeża. Tutaj jest właśnie taki, pokazuję tą tablicę, bo to jest taki można punkt orientacyjny, jeżeli ktoś by chciał tutaj dotrzeć. No i tu tak jak mówiłem, jak byłem przed chwilą, pokazywałem ten magazyn cały, co tu się znajduje, dosyć sporych rozmiarów. I teraz jestem na dole i mogę pokazać te 8 z jednej strony i 8 z drugiej strony. Teraz mi to słońce trochę świeci. Są takie właśnie betonowe słupy. Wysokość około 4 metrów. Zakończone u góry prętami, zarazem ze śrubami, więc coś jeszcze u góry było mocowane. Ale w jakim celu to było, nie mam pojęcia. Więc mówię, tak jak mówiłem przed chwilą, Półwysep Helski kryje bardzo wiele tajemnic. Wszystkie są praktycznie identyczne, prawie identyczne, bo na piąty się różni, licząc od tego właśnie magazynu, czyli od tego magazynu, co pokazywałem przed chwilą. I jak są te słupy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I na piąty się różni od tych poprzednich z obu stron. Z jednej i z drugiej, tak jak widać, jest jakby wzmocniony. I tak jakby w tym miejscu jeszcze drugi dochodził. Więc w tym miejscu coś tu... Nie będę się wypowiadał, co to mogło być. Tylko po prostu chciałem pokazać to, bo jest naprawdę ciekawą budowlą. Między sobą gdzieś odległość około 4 metrów ich dzieli. Jeszcze może pokażę z bliska, jakie są grube, bo to też istotne. Więc około 2 metrów w tą stronę, w tą około metra, może metra 30. I to jest ten, co mówiłem przed chwilą, że jest znacznie grubszy od tych innych. To tyle. Za chwilę pokażę kolejne obiekty, które się znajdują właśnie na Półwyspie Helskim. Tak to wygląda.
Górna część, tak to wygląda. Dobrze. Teraz będę podążał dalej i pokażę kolejny obiekt ciekawy. Pozdrawiam.